Nowa grupówka PZU Życie. Podsumowanie szkodowości w komunikacji w pierwszym półroczu 2022 roku i nowa oferta PZU Zdrowie dla osób 67+. To było to, co Was najbardziej interesowało w ubiegłym tygodniu na portalu ubezpieczeniowym gu.com.pl. Dzień dobry, tutaj Aleksandra Wysocka, redaktorka naczelna Gazety Ubezpieczeniowej, dziś w okolicznościach domowych, ponieważ zaraz wyruszam na Forum Assistance, 14. Forum Assistance dzisiaj, stąd też widzimy się o 9:00, nie o 10:00. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo ciepło i na Facebooku, i na LinkedInie, na grupach. Moi drodzy, widzę, że tutaj już się witacie. Cześć Dariusz, cześć Marto, cześć Arleto, witam też całego LinkedIna. Już patrzę, Agnieszka, Małgorzata, Agata, witajcie moi drodzy. Kciuki w górę, jeżeli możecie polubić tę transmisję, będzie to dla mnie duża pomoc, a ja już zabieram się do tego, żeby w sposób szybki omówić właśnie te najczęściej klikane przez Was artykuły na naszym portalu. O, i wróciła z urlopu moja droga asystentka. Widać, słychać, Dorota, to super, dzięki za Twoją naprawdę nieocenioną pomoc. Bez Ciebie moja praca jest naprawdę mega wyzwaniem. No dobrze, ale przejdźmy do konkretów, czyli artykuł numer 1, najwięcej Waszych kliknięć. Tutaj widzicie Gabrielę Urbańską z PZU Życie, która właśnie opisuje nowe ubezpieczenie PZU na Życie Plus. Bardzo fajna grupówka z perspektywy pracodawcy, bo z jednej strony na jednej umowie można pracowników ochronić i życiowo, i zapewnić im opiekę zdrowotną, czyli nie mamy dwóch różnych ubezpieczeń, dwóch różnych umów. No a z drugiej strony też ten produkt umożliwia taką skrajną indywidualizację, czyli każdy pracownik właściwie może mieć produkt skrojony na swoje potrzeby, bardzo taki indywidualny, a pracodawca wszystko to dzięki systemowi ma na jednym przelewie, na jednej umowie i też tych zmian nie musi ręcznie nanosić oczywiście rękami swojej pani Zosi, czy kto tam teraz obsługuje grupówki w zakładach pracy, więc PZU bardzo fajny krok.
Wiem z tego, co mi mówiono w PZU Życie, że na razie to ubezpieczenie jest dostępne dla nowych klientów, ale już lada moment jeszcze w tym roku ma trafić również do już po prostu do wszystkich. Teraz jeszcze jest taka faza testowa, ostatni moment, ale naprawdę dobry pomysł. Witam wszystkich tutaj dochodzących. Agnieszko, widzisz ciemność na LinkedInie? Wydaje mi się, że dajcie znać, czy wy mnie widzicie, czy reszta mnie dobrze widzi. W każdym razie wkleiłam na Facebooku Wam link do artykułu o nowym produkcie PZU na Życie Plus. Pozdrawiam też Włodzimierza, który do nas właśnie dołączył. Cześć Włodzimierzu, polub tę transmisję, jeśli możesz, i innych oczywiście też do tego zachęcam. Artykuł numer 2 to jest podsumowanie szkód komunikacyjnych, to jest artykuł na podstawie opracowania Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. Moi drodzy, jest ciekawie. W pierwszym półroczu tego roku wypłacili ubezpieczyciele ponad 7 miliardów, 7,12 dokładnie miliarda złotych odszkodowań z ubezpieczeń komunikacyjnych. Mamy tu i OC, i AC. Kiedy w tym samym okresie poprzedniego roku było to 6,3 miliarda, więc jest tu istotny wzrost wartości odszkodowań, za to zmniejszyła się liczba szkód, tak? Częstość szkody się też zmniejsza. No i cóż, zjawisko interesujące, zwłaszcza jeżeli porównamy je z ciągle chyba spadającymi stawkami ubezpieczeń komunikacyjnych. Nie wiem, czy to potwierdzicie, ale z tego, co patrzę właśnie na forach, to czy w Waszych komentarzach naszych postów na Facebooku, no to wygląda na to, że jeszcze te ceny wcale nie zaczęły rosnąć. Też tak samo mi mówią multiagenci, którzy dysponują porównywarkami, ci więksi taki mają dostęp do cen, ale może też mi to potwierdzicie, czy ceny zaczęły rosnąć, jeżeli chodzi o komunikację, czy coś takiego widzicie, czy spadają, czy stoją mniej więcej na niezmienionym poziomie. Tak, więc Beata pisze, że mnie widać. Dzięki, Beato. Mam nadzieję, że Agnieszka na LinkedInie już tam technologicznie udało jej się rozwiązać problem. No w każdym razie komunikacja, już Wam wklejam też oczywiście link, tych liczb jest trochę i warto je poznać, no bo one pokazują, co się na naszym rynku dzieje i no my się już wszyscy niepokoimy od dawna, wy to wiecie jako pośrednicy, bo no składki coraz mniej, prowizji coraz mniej, pracy <laughs> coraz więcej, tak? Więc dobrze nie jest. No teraz widać, że szkody coraz więcej warte, chociaż częstość ich spada. No i to, że częstość ich spada, to akurat dobrze, tak mi się wydaje. No dobrze, moi drodzy, więc zachęcam do lektury tego tekstu. Dzisiaj też na portalu pewnie to też spotka się z Waszym zainteresowaniem podsumowanie półrocza z perspektywy Polskiej Izby Ubezpieczeń i tam też już widać, że ta rentowność nie jest taka radosna, jak była, zyski spadają ubezpieczycielom, no gdzieś to zaczyna o tak mniej więcej się dziać i to niekoniecznie tylko w komunikacji, też majątku, w życiu też są problemy. No cóż, damy radę, moi drodzy. W każdym razie zachęcam do przeczytania artykułu na podstawie danych Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego i dzisiejszej czołówki na portalu również. No i ostatni, moi drodzy, artykuł, który Was zainteresował najbardziej, najwięcej Waszych kliknięć i uwagi zdobył. Tutaj widzicie Katarzynę Czupę z PZU Zdrowie i ona opowiedziała o nowym rozwiązaniu pakietowym, pakiety medyczne dla osób 67+ w trzech wariantach, dość w ciekawy sposób skonstruowane, bo na podstawie badań pacjentów, klientów PZU Zdrowie właśnie w tym wieku 67+, z PZU Zdrowie sprawdziło, z jakich specjalności najczęściej korzystają seniorzy, tudzież osoby w tym wieku, bo to niekoniecznie są od razu seniorzy. No i na tej podstawie te pakiety powstały. One są w tym momencie dostępne tylko w online, badana jest rentowność. Też jest to jeszcze faza takiego pilotażu, zanim oferta trafi szerzej do rynku. Jest to na pewno bardzo potrzebne, bo często jest tak, że osoby wychodzą z ubezpieczeń grupowych właśnie z powodu wieku i nie bardzo mają na tym komercyjnym rynku jakąś dobrą ofertę dla siebie. No i PZU Zdrowie wychodzi naprzeciw właśnie tym potrzebom, a społeczeństwo się starzeje, to chyba nikogo nie zaskakuje. Też w komentarzach na LinkedInie spotkałam się z opiniami, że jak Enel-Med zdaje się też ma coś podobnego, no nawet jeżeli taka oferta na rynku jest, to nie jest powszechnie komunikowana, nie wszyscy o niej wiedzą, więc nawet jak produktowo jest nie tak źle, to warto komunikacyjnie to nadrobić, bo osoby 67+ przecież też potrzebują się leczyć, wręcz tym bardziej potrzebują się leczyć. No i zachęcam do tego, żeby o tych pakietach 67+ poczytać. Bardzo, bardzo fajny kierunek, ciekawy produkt, więc zapraszam Was do tego. Oczywiście zachęcam też, żeby nasz bezpłatny newsletter codzienny ubezpieczeniowy zaabonować. To nic nie kosztuje, a macie taką porcję wiedzy po prostu w swoich skrzynkach pocztowych. Tutaj macie adres, jak Was tam jeszcze nie ma, to dołączajcie. Witam Krystynę. Cześć Krystynko, dobrze Cię tu widzieć. Witam wszystkich, którzy też tutaj wbiegają, bo dzisiaj się spotykamy godzinę wcześniej niż zazwyczaj. Kciuk w górę, jeżeli możecie polubić tę transmisję, czy na LinkedInie, czy na Facebooku, to będzie duża pomoc dla mnie. Więc newsletter koniecznie, jeżeli Was tam jeszcze nie ma, wrzesień, nowy rok szkolny, to może być też dobry dzień na zapisanie się właśnie na newsletter. Gazeta Ubezpieczeniowa to wydanie, dodatek multiagent, bardzo, bardzo Wam polecam. Taki szczególnie moim zdaniem warty Waszej uwagi artykuł radców prawnych z kancelarii Czublun-Trębicki, takie praktyczne wnioski z kontroli KNF u pośredników, bo akurat kancelaria asystowała ze strony właśnie multiagencji większych w tych kontrolach. No i jakie są z tego wnioski? To przedstawiamy w dodatku Multiagent, ale to nie tylko to mamy też szczegóły fuzji Arranta i punkty. Mamy nową ofertę życiową Vienna Life, no i mamy szereg refleksji, doświadczeń samych multiagentów, w tym obiektywne forum agentów. Dumnie tutaj reprezentuje Sylwia Lędzion, mamy narzędzia IT, mamy też boty, które pomagają ubezpieczycielom raportować do KNF-u o realizacji obowiązku szkoleniowego swojej sieci, swoich sieci sprzedawców. Czy wasze 15 godzin obowiązkowych już zrobione, czy jeszcze coś Wam zostało w tym roku? To też pytanie już tutaj do Was. W każdym razie bardzo gorąco Was zachęcam do czytania Gazety Ubezpieczeniowej, a szczególnie tego właśnie wydania z dodatkiem Multiagent. Wydanie elektroniczne kosztuje 4,90, więc sprawdź Gazetę Ubezpieczeniową, tak jak tutaj zachęcam Was do tego bardzo. Jeżeli Was zainteresował temat ubezpieczeń dla seniorów, to mamy jeszcze w tym temacie podcast Pakiety medyczne 67+ do odpalenia w aucie czy w innych okolicznościach, gdzie ta uwaga nie musi być na 100% na czymś innym skupiona, więc czy na spacerze, czy w drodze do pracy. Kolejne podcasty. No i moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Kolejny program ubezpieczeniowy live będzie za tydzień i tam 2 dni, 15 września i będzie właśnie dla multiagentów, a szczegóły już niedługo. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Ja zaraz pędzę już, bo za 20 minut się zaczyna Forum Assistance, 14. Forum Assistance, na którym bardzo chcę być na rozpoczęciu, więc uciekam. Dobrego dnia Wam życzę. Jak ktoś jeszcze nie polubił tej transmisji, ja czuję, żeby mógł, to też do tego zachęcam. No i biegnę posłuchać, co tam słychać właśnie w świecie asystorów. Do usłyszenia, moi drodzy, do zobaczenia. Czytajcie Gazetę Ubezpieczeniową.